Cześć, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Witam Was w kolejnym odcinku Inwestycja we własne zdrowie. W poprzednim odcinku omawialiśmy matę Pranamat, jak używać i jakie wskazówki do e, użytkowania jej. E, pod spodem, pod opisem znajdziecie link, także jeżeli macie ochotę, to e, klikajcie i zobaczcie sobie. A dzisiaj skupimy się na naszych stawach, e, chorobie zwyrodnieniowej stawów i e, chorobach, które powodują e, gdzieś tam mm, dysfunkcję naszych stawów. I teraz e, zacznijmy od tego, e, dlaczego mówię o stawach, tak żeby tutaj Was troszeczkę albo przestraszyć, albo zachęcić do tego, żeby dbać o stawy. E, przede wszystkim e, mm, pierwszym e, czynnikiem, jaki powoduje inwalidztwo w naszym kraju, są właśnie stany chorobowe zwyrodnieniowe naszych stawów, czyli zwyrodnienia naszych stawów są pierwszym, na pierwszym miejscu, gdzie powodują inwalidztwo w naszym kraju. Drugim powodem, jakim mogę Was tutaj zachęcić do dbania, do dbania o stawy, jest to, że około pięćdziesiąt procent więcej zgonów w porównaniu do osób, które nie chorują na stany zwyrodnieniowe stawów, przy udziale cukrzycy i chorób naczyniowo-sercowych jest więcej zgonów, czyli pięćdziesiąt procent więcej zgonów w porównaniu od osób, które nie chorują na stawy i nie mają przy tym cukrzycy i tutaj chorób naczyniowo-sercowych. Także jak dochodzi do zwyrodnienia tej stawów, bądź też inaczej tkanki chrzęstnej, która jest tutaj tak jakby kluczem do tego całego procesu. Zacznijmy od tego, że nasza chrząstka nie jest unerwiona ani nie jest unaczyniona. Wymiana substancji odżywczych dochodzi poprzez płyn stawowy. I teraz chciałbym pokrótce opisać cały ten proces, jak, jak dochodzi do generacji, degeneracji naszej chrząstki stawowej. Jeżeli macie ochotę, to możecie przeklikać za minutę, lecz tu chodzi o, o główny punkt i zapraszam Was do tego, żebyście posłuchali. Przede wszystkim do, na początku dochodzi do niedotlenienia w, naszej, w naszym stawie, przez co produkowane jest, znaczy generuje się duża liczba wolnych rodników. Te wolne rodniki zużywają zapasy naszego glutationu, plus do tego substancji antyoksydacyjnych, enzymów antyoksydacyjnych. Naturalnie w procesie są wytwarzane kolejne enzymy pomocnicze, które pomagają działać antyoksydacyjnie, lecz z czasem ten proces ustępuje.
No i w naszym płynie stawowym e, następuje zapalenie, które może się przenieść na dalsze części stawów. I e, w tkance pod chrząstką, czyli tak zwanej podchrzęstną, następuje sklerotyzacja, czyli stwardnienie tych tkanek miękkich w procesie procesu zwyrodnieniowego. Jakby następnym punktem, następnym, następną koleją rzeczy, co się dzieje w naszym płynie stawowym, zostają specjalne enzymy, które trawią proteoglikany i następuje polimeryzacja kwasu hialuronowego, który tak naprawdę nie może wiązać cząsteczek wody i ulega późniejszemu wysuszeniu. Kolejnym etapem, jeżeli się tak przyjrzymy dalej degradacji stawu, jest to, że enzymy proteolityczne trawią nasze białka, dzięki czemu totalnie rozkładają nasz kolagen i po prostu ten kolagen nie jest w stanie jakby już działać i zanika nasza tkanka chrzęstna. I chondrocyty, które budują tkankę chrzęstną, po prostu nie są w stanie już budować tej naszej tkanki chrzęstnej. No i tutaj ten proces jest już praktycznie nieodwracalny i nie można tutaj w żaden sposób pomóc. No i tutaj trzeba byłoby nadmienić, że tym punktem, na który my powinniśmy zwrócić uwagę w procesie prewencji i zapobiegania, jest właśnie ten stan zapalny, który powinniśmy zwalczyć i zaraz Wam opowiem, jak to powinniśmy zrobić, ale na zasadzie chciałbym podzielić na procesy zewnętrzne i wewnętrzne, czyli tutaj omówimy, co możemy od wewnątrz zrobić i co od zewnątrz i jakie czynniki wpływają na to, że nasze stawy ulegają w cudzysłowie zużyciu. Teraz omówmy te czynniki, które właśnie wpływają na to, że nasze stawy chorują bądź też ulegają procesom zapalnym. Jest to w głównej mierze nadwaga, czyli nadprogramowe kilogramy. Ja pamiętam kiedyś, jak trenowałem dosyć mocno koszykówkę, zakładałem ciężarki po zero przecinek siedemdziesiąt pięć na każdą nogę. No i pamiętam, dwa miesiące z tymi ciężarkami biegałem i po dwóch miesiącach ściągnąłem te ciężarki, to miałem wrażenie, że prawie latałem. Oczywiście to nie jest aż taki dobry przykład, bo ta masa ciała rozkłada się po różnych częściach, ale żeby po prostu zobrazować, jak to może wpływać na nasze stawy. Czyli pierwszym czynnikiem to jest nadwaga, drugi czynnik to jest brak ruchu. Nasze chrząstki, nasze stawy są odżywiane poprzez płyn stawowy. Jeżeli my ruszamy tymi stawami w pełnym zakresie, no to następuje tutaj wymiana tych składników odżywczych, dzięki czemu te procesy zapalne mogą być szybciej zwalczane przez nasz organizm. Czyli drugi czynnik, brak ruchu. Trzeci czynnik, tutaj możemy wymienić jakieś wady genetyczne, tu, tu, tudzież przy urodzeniu, wady nabyte poprzez złą pozycję ciała, Poprzez statyczną pracę, wykonywanie tych samych ruchów i tutaj na przykład nasza praca do tego powołuje. My dużo masujemy, dużo zabiegujemy ludzi i właśnie my staramy się w jakiś sposób zapobiec tym procesom degeneracyjnym, które mogą nastąpić w przyszłości albo już następują, bo my tego nie wiemy, nie, nie czujemy naszych tak jakby stawów, bo jeszcze cały czas najprawdopodobniej ta tkanka chrzęstna nie uległa ścieńczeniu. Następnym punktem jest odwodnienie. Należy dbać dosyć mocno o nawodnienie organizmu, bo są badania, które dowodzą, że krążki międzykręgowe, które są nawodnione, one nie ulegają degradacji, nie ulegają temu procesowi tutaj problemów ze, ze stawami. Kolejnym punktem jest zużycie wszelkich minerałów bądź też polifenoli, które dostarczają tych substancji odżywczych, które mamy w naszym organizmie. Myślę, że pokrótce omówiłem te wszystkie tak jakby powody. Teraz chciałbym Wam pokazać, co możemy robić z zewnątrz i jak działać od wewnątrz, żeby tutaj nasz organizm przeciwdziałał tym zmianom zwyrodnieniowym stawów. No i te czynniki wewnętrzne, co możemy jeść, żeby spowodować tutaj spowolnienie tego całego procesu lub zapobieganie totalnie. Czyli kwasy omega trzy, które obniżają aktywność cyklogenazy, działają podobnie jak niesterydowe leki przeciwzapalne i między innymi są to kwasy tłuszczowe z ryb, z nasion, z olei. Tutaj można wymienić na przykład olej lniany bądź też oliwę z oliwek. Kwasy tłuszczowe z ryb, no to wiemy, no to łosoś przede wszystkim, nasiona, orzechy, bądź też tutaj udowodniono na przykład działanie siemienia lnianego, który też zawiera kwasy omega trzy. I zostało przebadane, że po trzymiesięcznym użytkowaniu badania dowiodły, że badani, którzy przyjmowali siemię lniane, odczuwali w siedemdziesięciu pięciu procentach mniej bóli i zwiększyła się także ruchomość tych stawów. Poza tym tutaj siemię lniane zawiera tak jakby razem spożywając wydzielają się beta-endorfiny, przez co one działają właśnie też przeciwzapalnie i działają na poprawę naszego nastroju. Następnym tak jakby tutaj składnikiem odżywczym, który powinniśmy dostarczać, są, jest siarka. Siarka, która możemy podzielić na właśnie M S M, siarczan glukozaminy, siarczan chondroityny lub też kąpiele siarczkowe. I na przykład dawki, które powinniśmy przyjmować względem M S M, to jest od sześciu tysięcy do dziesięciu tysięcy miligramów doustnie na jeden dzień, siarczanu glukozaminy tutaj od tysiąca dwustu do tysiąca sześciuset miligramów, a siarczanu chondroityny od tysiąca do tysiąca dwustu miligramów tutaj na cały dzień doustnie. Najlepiej by było łączyć te trzy składniki, lecz to jest tylko moja rekomendacja, którą ja będę miał razem z Justyną okazję testować niebawem, bo będziemy zażywać kąpieli siarkowych w Świeradowie Zdroju i do tego będziemy suplementować tutaj te trzy składniki, do tego dołożymy także kolagen. Także nie zapominajcie też o kolagenie, który też możemy dostarczać razem z pożywieniem w postaci na przykład takiego wywaru rosołu z tkanek zwierzęcych. Dobry rosół jest też tutaj wskazany. Nie zapominajmy o nawodnieniu organizmu, bo wcześniej wspominałem o nawodnieniu. Powinniśmy pić regularnie wodę. Przyjmuje się, że około trzydzieści mililitrów na kilogram masy ciała, czyli musicie sobie sami tutaj przemnożyć, ile powinniście dostarczać, ale to wszystko jest zależne, jaki tryb życia prowadzicie, czy, czy więcej sportu uprawiacie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj tu własne kwestie odczucia. Dostarczanie po naturalnych polifenoli i substancji antyoksydujących i tutaj w postaci naturalnych są to przede wszystkim super owoce, takie jak borówka, malina, aronia, czarna porzeczka, wiśnia. Także te, te owoce będą też u nas stanowić tą podstawę w, w pobycie, także będziecie mieli okazję u nas korzystać, ale nie zapominajcie o ich jakby przyjmowaniu. No i z takich przypraw czy też ziół możemy tutaj na pierwszym miejscu wymienić kurkumę czy imbir. Na przykład w dwa tysiące szesnastym roku udowodniono, badacze udowodnili, że kurkuma działa znakomicie i przeciwzapalnie na choroby zwyrodnieniowe stawu kolanowego. I tutaj staw kolanowy uległ jakby tutaj poprawie. Badani stwierdzili, że, że odczuwali znaczną poprawę ruchomości i działania przeciwbólowego, czyli kurkuma, lecz inaczej składnik zawarty w tej kurkumie, tak zwana kurkumina. Także jedna łyżeczka dziennie może nas wspomóc w walce z tymi procesami zapalnymi. Pamiętajcie, że kurkumina jest łatwiej przyswajalna z piperyną. Piperyna jest zawarta w pieprzu, czyli warto tutaj mieszać te dwa składniki, czyli kurkumę razem z pieprzem, a do tego jak dołożymy jeszcze troszkę imbiru, myślę, że znakomicie tutaj nasz wspomoże w walce z procesami zapalnymi. Jeżeli chodzi o składniki odżywcze, jest ich mnóstwo i tutaj można wymieniać bardzo dużo. Jeżeli macie jakieś swoje sprawdzone metody albo słyszeliście, że coś pomaga, dajcie znać w komentarzu, będziemy bardzo wdzięczni, bo tutaj da to innym wskazówki, co można jeszcze przyjmować, tudzież jeść, żeby wspomóc tutaj prewencję przeciw starzeniu, przeciw zapaleniu naszym stawów.
No i teraz czynniki zewnętrzne. Tak jak wspomniałem, mamy okazję działać po, od wewnątrz i też od zewnątrz. Czynniki zewnętrzne to jest ruch, ruch przede wszystkim e, ruszając się, spacerując, e, ćwicząc, e, stosując ćwiczenia aerobowe plus do tego siłowe do granicy bólu, jesteśmy w stanie tutaj zatrzymać procesy stanów zwyrodnieniowych stawów. Do tego dołóżmy, jeżeli wstajecie, starajcie się pobudzić krążenie limfy, czyli jak wstajecie, pozaciskajcie kilka razy pięści, poruszajcie stopami, poruszajcie nogami. Ja nagram osobny film, żebyście mieli okazję. Jak już będzie film, wrzucę go w opisie także tego linku, także jak wstawać, będzie też o tym film. Tutaj masowanie. Masowanie poprzez różne metody, albo manualne poprzez terapeutę lub też samemu możemy się masować. Możemy się masować ciało, szczotkując nasze ciało. Możemy także peelingując różnym peelingiem, nacierając też różnymi olejami, które też dosyć mocno wspomagają, bo sam masaż działa przekrwiennie, a działanie przekrwienne powoduje szybsze zniesienie tego stanu zapalnego. Także tutaj, jeżeli tutaj miałbym wymienić, to właśnie główny czynnik, walczmy z tym zapaleniem. To jest tak jakby najważniejsze. Starajmy się naszą dietę zbilansować, do tego dołożyć ruch, do tego dołożyć jakieś czynniki zewnętrzne typu masaż, typu szczotkowanie, kąpiele i myślę, że nasz tutaj standard życia się poprawi, bo co nam po tym, jeżeli będziemy długo żyli, bo nasza długość życia jest już znacząca i jeżeli ta jakość nie będzie właściwa. Także dbajmy o tą jakość, dbajmy o to, żeby te substancje zapalne, cytokiny nie wdawały się do naszego stawu, a jeżeli się wdają, to jeżeli na zasadzie uzupełniania tych wszystkich substancji mineralnych, odżywczych będą szybko zwalczone. Dobrze, to by było na dzisiaj wszystko. Dziękuję serdecznie, chciałbym z Wami się pożegnać. Zapraszam Was do inwestowania we własne zdrowie. Wypoczywajcie, regenerujcie się i do następnego razu. Pozdrawiam, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Do następnego. Hej!